Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku z Ruletki Challenge w Dead by Daylight. Są ze mną Agnieszka i Tomek.
Jestem!
Jestem intro.
<laughs> Tak szybko.
Kończę!
Tak, Tomek ma lodówkowe gadanie. Także moi drodzy, kolejny odcineczek przed nami i uwaga, spinujemy, więc klikam, zobaczymy, jaki challenge nam wylosuje. Mam nadzieję, że to nie będzie no sounds.
Oho, też mam nadzieję.
Popierdoli mnie.
No nie, Wojtek.
Naprawdę?
Nie.
No sound, no serce.
Nie.
Fajnie, wyłączam dźwięki.
Niestety.
No Wojtek!
Naprawdę, no, no sound, no serce mam, no. I jeszcze serce trzeba wyłączyć, bo poprzednio jak graliśmy, to było chociaż sercem.
Jak to było czujność?
Dostępność, wizualne wsparcie bijące.
To? Nie, nie serce. To co ty miałeś, ten perk. Czujność?
Tak.
<laughs> No Wojtek.
No ja nic nie słyszę. Ja gram z przeczuciem detektywa, gibka, skrytość i czujność.
Wyłączyłem.
Ja nie wiem, co my mamy. Ja mamy za duże szczęście do tego no sound, no serce. To jest drugi... Tamten odcinek chyba pod rząd też miał no sound, no serce, nie?
Pod rząd nie, ale nie, na pewno nie pod rząd.
Nie, pod rząd nie było.
Znaczy nie, no tak jak nagrywaliśmy, bo ja teraz nie mam włączonego serca, więc ostatni odcinek też musiał być z
Ja też nie miałem włączonego
Ostatni był, tak,
sercem.
serca i nie miałem dźwięku włączonego.
to jest drugi raz.
No.
Kurde. To ja nie wiem, słuchajcie, ja myślę, że może, albo wiecie co, może umówmy się tak, że jeżeli są dwa razy te same challenge pod rząd, to ja go po prostu zroluję.
To jest drugi raz, no. Pod rząd, to zmieniamy, no.
To czekajcie, ja to zroluję szybko, póki się jeszcze mecz nie zaczyna, bo to jest troszeczkę bez sensu moim zdaniem.
Jak już wszystko powyłączałem.
No perks, no items. Może być.
To wymieniamy?
Tak, wymieniamy.
No okej, włączyłem dźwięki.
Wszystkie bez perków?
No perks, no items.
No perks, no item.
Także ja sobie szybko włączę wizualne wsparcie. Dobra, więc tak, no perks, no items, więc wyrzucamy.
No perks, no item.
I pamiętajcie, że też nie możecie grać z perkami, w sensie z itemami na mapie znalezionymi.
A ja jestem... No wiem.
Dobra, tam offering na punkty. Więc dobra, słuchajcie, tak się umawiamy, bo mówię, granie pod rząd to tak nie bardzo.
No nie.
To żeby była różnorodność, tak, no umówmy się.
<clears throat> Tak.
No mówmy się.
Bez biadolenia nie dodam, od razu mówię, bo piszecie, żebym dodał.
<laughs>
<laughs> Nie,
Nie.
Nie, nie, nie.
<laughs> nie ma takiej opcji.
My bez bidolenia mamy zawsze.
Tak, dokładnie. Także słuchajcie, ja wam też przypominam oczywiście o zostawieniu łapki, komentarza, subskrypcji, wpadajcie na socialki, linki macie w opisie i Agnieszko, gdzie?
Jak Agnieszko, gdzie?
Dwa. O!
Indeed.
Indeed.
Inditkę.
Indeedka. Właśnie będziesz teraz mówić tak, indeedkę.
I tak jeszcze... Indeedkie. I tak jeszcze uprzedzę tylko to, że Tomka może wywalić.
<laughs>
Tak.
Tak, tak, tak.
Bo jestem powalony.
<laughs>
Powalony.
Ciekawe i możemy pisać w komentarzach, czy Tomka szybciej wywali, czy zginie.
<laughs>
Jesteś bezczelna.
Przepraszam, <laughs> przepraszam, to był żarcik. Wiem, że...
Wystarczy, że jesteś z Wojtkiem sama na TS-ie przez 15 minut beze mnie, od razu ci już, wiesz, idziesz na mnie, kuźwa.
Nie, co ty tam?
Julka napisała XD.
Jest mi smutno. Ulka. Ja ci widzę.
Ech, para pa pa pa.
To już chrząka.
Aj.
Cześć, moja świnko.
A z kim tu jestem? A, z randomem.
Ja jestem ze świnką.
<laughs> Ze świnką.
O Jezu, ja nie mam perków.
Chrum, chrum. O nie, banan.
Ej, to jest ta mapa, z której Wojtek ściąga tego randoma, co nie?
Chowaj się.
Nie, to nie jest ta mapa.
Ja jeszcze króliczyca.
Królik.
Matko.
Ty poczekaj na mnie! Będę mieć większe szanse. No i masz szansę. Kuźwa.
Czy ona czasem nie ma tych toporków na raz?
A, nie, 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 pisła
Nie. Nie, mnie
A,
go raz.
pizła.
Ale chodzi o to, że my się schowaliśmy, ona widziała nas od razu.
dobra, dobra.
Od razu.
No my tu z randomem wysadzamy.
A czemu ty żeś nie uciekał?
Jezus, jak? Ja pidoję.
To.
Co?
No byłem na górze i dostałem.
No widzę, bo tam randomka robi gena.
Ale jak ty, Tomek, <laughs> jesteś hit. Ja krzyczę, a ten dalej siedzi.
Ale najgorsze jest to, że teraz nie możemy się leczyć itemami, bo mamy no items.
Idę.
No co ty, Sherlock?
A.
Wiem, na razie wiszy, tak nic nie mogę.
Sherlock.
Dobra,
Pierdajaj.
Ale gdzie?
ja idę tutaj na tyły mapy.
No.
Możesz nie kręcić się w kółko, bo nie wiedziałem, w którą biegnąć. A ta wzięła kuźwa rondo.
Ale czekaj. No nie wiem, czy za tym konarem jesteśmy bezpieczni.
Kuźwa guga na rondzie, ty.
Guga na rondzie.
Tomek, spieprzaj. Delicious.
Będę mieć zawsze delicious.
No nie, za tym Tomek...
Nie idzie mi.
O. Powiem tak, to może być szybki mecz, więc będzie do powtórki, bo
To też mi się tak wydaje.
ona ma taką barbę, no, no. Tomek, piękny konar, piękny.
Ja tak dawno nie
<laughs>
Zostaw mój konar.
grałem w DBD, że nie potrafię trafiać w skill checki, nie?
O.
Ja nie widzę gena.
<clears throat> Nie, to jest hit. I ona wraca pod haki, więc nie ma sensu się leczyć.
Nie, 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 idźcie, idźcie po Agę, bo ona jest tutaj.
No, bierze mnie ten random.
Co? Bierze mnie.
Ja się nie będę lecieć, chodź.
Ja
O Boże.
Kurwa, ja biegłem do Wojtka.
Chodź, bier mnie tu. Tomek, chodź do budynku dużego.
Nie jest, idę na górę robić gena. Koło wisielca, no.
U góry? A, nie.
Ja powiem tak, kurde, na króliczce no perks, no items.
Tu jest wisielec, to Wojtek może go ściągnąć.
Ona ma piękną barbę.
Wzięła toporki. Idzie
Pewnie w moją stronę, co?
do was, tak.
Ale idzie na górę czy na dół?
No, idzie do ciebie, Tomek.
No weź na górę, to ja...
Wchodzi na górę.
O Boże.
Zeszła na dół, uważaj.
Tyś!
Ty?
<laughs>
<laughs>
Ej, ona ma perka na szybsze chodzenie? Jest takie?
Nie.
To na pewno ma.
No nie ma, to jak może?
No bo czytuję.
A, ona chyba barbę ma faktycznie, bo... Chociaż stąd właściwie było ciebie, Tomek, widać, że tu robisz.
Dobra, Tomek, idź. I uciekaj stąd, uciekaj stąd.
To wraca chyba do... No tak, wróciła.
O kurwa, o kurwa, o kurwa, o, a.
Dobra, jestem w kantynie.
Random robi gena dalej tego na górze, więc...
Ała. Ja nie mogę tak.
Dobra, też robię gena.
Kurrrr.
Dobra, ja się próbuję zerwać, bo jak to mnie... No i dupa.
Dobra.
Dobra, chociaż jeden gen, taki wiecie.
<clears throat> Tragedia ten mecz. <laughs> Ej, on jest masakryczny.
Do bana ten mecz.
Bez perków, kurwa. Niby łąka nie ma.
Dobra, random po mnie idzie.
Dobra, zabiłem jednego honorowego.
O maga. O, i już rzuca do góry. Tomek, chowaj się.
No czekaj, bo się lupuję!
Z czym, kurwa? <laughs> Z cieniem. Bo się lupuje.
No lupowałem się z jej siekierą. Gdzie ona jest, Aga?
Nie wiem. Nie widzę.
Na górze czy na dole?
Nie widzę jej.
O, ty Franco. A wpis se szczel.
A random też ma jakieś problemy, widzę, z trafianiem w te skill checki.
O Jezus, żartowałem! Nie obrażałem cię, Jezus Maria.
<laughs>
Oż ty. Ginę.
Na pomoc, na pomoc.
Aha, randoma wywaliła. No, zajebiście.
To miało mnie wywalić.
Akurat jak mnie leczyło.
Wisie.
Ja też.
Halo.
Dołączam do Uli, do osób niemówiących.
Fenomenalnie, fenomenalnie.
Nie chcę nic mówić, ale nikt po mnie idzie.
No ja raczej nie, wiesz?
No.
Też ten.
Ja bym nawet nie zdążył do ciebie dojść, bo...
No chyba żort to jest. Chyba to jest, powiem tak, żort. Żort.
O, też dołączyła do mnie.
A nie kurwa gra. Co to było? Co? <laughs>
Powiem tak, tragedia dzisiaj. Tragedia.
La, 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 la.
Jak ten random kręci, znaczy random, ten bot random.
Jezu, jeszcze ma żelazną.
Dziewice? Po jej rzucaniem toporkiem nie powiedziałbym, czeka żelazną w nim.
I...
No, idzie pieczara.
<laughs> Nie wierzę w to.
Myślisz, że ugrasz to?
Wątpię.
Ja też, bo randomka się kręci w kółko.
Chyba że jakimś cudem ten random się, że tak powiem, poświęci.
A czemu te boty zawsze kręcą kamerą?
No. Też mi się już kręci w głowie, dziękuję.
Wkurwiające.
Może żeby gracze widzieli. No nie wiem, ja nic nie robię w każdym razie. Czekam, aż ten umrze. Może
No to jeszcze chwila.
mi się uda.
Chyba że dłuższa chwila, jak będzie w skillczaki trafiać. O, ściąga się.
No nie, no żart!
<laughs> Tak, tak, tak.
Skąd wiedziała?
Może ma kruki?
Nie było kruków.
Opuści cię. A może nie?
Ja się nawet nie będę rolował. Nie, powieśnie mnie idzie na hak.
Tak.
Powiem tak,
Jaki mecz.
Goodbye, my love.
bardzo szybki mecz. Bardzo. Bardzo.
Inditkę.
<laughs> Diskę.
Tragedia. Naprawdę tragedia. To co tutaj było to... A jeszcze jakbyśmy mieli no perk, no sans, to myślę, że szybciej byśmy to jeszcze skończyli.
Oj, tak, tak.
Szybciej niż ja chyba się nie da.
Ej, to jeszcze raz?
No, dobrze by było.
Ale ten sam czy rolujesz?
Nie no, roluję.
Rolujesz.
Więc od razu cyk, spinujemy.
Taki zm.
Strasznie trudny mecz.
<laughs>
Strasznie trudny.
Inditkę.
Wylosowało mi to samo, no perks, no items.
No to jedziemy.
Nie, jeszcze raz, bo
Aha.
Nie może być to
nie
A,
samo, Aga.
dwa pod rząd, nie.
no ta, no ta.
Już 5 minut temu o tym gadaliśmy.
Nie. No.
Ja muszę chyba w ogóle znaleźć inne narzędzie do rolowania. No sounds, no serce. <laughs>
No i no to jedziemy, no.
No co?
No tak, no. Nie, będę musiał, nie, słuchajcie, ja spróbuję w następnym znaleźć jakieś inne do rolowania, chyba że znacie, to dajcie znać.
No sens, no serce. Czyli no serce.
Bo tu się mi coś
<laughs>
Wyłącz.
nie podoba mi się z tym coś, bo tutaj cały czas wypadają te same rzeczy, nie?
Kolejny mecz do wora.
Mi to już wypadają włosy przez tą grę. No.
Ale możecie grać z perkami.
Włosy. Broda ci wypadła.
Także
Nie no, wypada mi, bo nie mam.
Przez DBD. No właśnie mówię, że ostatnio ci wypadła cała. <laughs> Może zgolil. Nie, dobra, wypadła ci. Będziemy tak.
czujność i z czym ja jeszcze grałem? Skrytość. Dobra, mam wszystko, biorę apteczkę, bierzemy 10 ładunków i 8 ładunków.
A, dam se to.
Dobra, daję ready.
Bo to jest ładne. O.
Ready. Ditkę.
Winditkę. Nie, winditkę to się dasz mi już.
<laughs> I co?
Że co?
Kaga.
Chyba że, słuchajcie, teraz wpadłem na pomysł.
Jeszcze jedno.
Możemy zrobić tak, że mamy cały ten pakiet challenge'y i po prostu jeżeli w danym meczu go zrobimy, to ja jakby go zhajduję, więc w następnym już się nie może pojawić.
<laughs> No.
To może tak zróbmy.
O, jak uciekł ktoś.
O, żeby to była taka, wiecie, różnorodność, bo ja wiem, że wy lubicie, jak my się męczymy.
No.
Ja to doskonale rozumiem, bo jest tak jest, ale wiecie, powtarzalność, jeżeli no tak jak dzisiaj, no tu mamy to, tu mamy to i to tak trochę bez sensu, więc myślę, że po prostu będę te challenge usuwać z listy i po prostu
<laughs>
Co za Tina Turner, ty co to ma?
za każdym razem będzie na pewno co innego.
Tina Turner.
Widzisz jej kudły?
Ale muszę od razu powiedzieć, że ona wygląda lepiej w Fortnite niż tu.
A, gotowe.
Kurwa, Tina Turner.
<laughs>
Pani Ripley. Przy okazji, jeżeli gracie w
<laughs>
Zaśpiewaj coś.
Fortnite'a, możecie skorzystać z mojego kodu Wojtusialkę.
Nie wiem, nie znam jej.
O.
Jak to Tina Turner nie znasz?
Znam, ale nie mogę sobie ten.
Tina Turner.
Ja też właśnie nie mogę żadnego utworu.
Jakie ona piosenki ma?
No właśnie nie mogę przypomnieć, bo chciałem tak, wiesz.
Nie kojarzycie piosenek Tiny Turner?
O Boże.
No, weź zaśpiewaj coś, zapodaj.
O Jezus, teraz to mi nie wejdzie w...
No i widzisz? Nie znasz? Ja znam, tylko nie mogę sobie przypomnieć.
O Jezus, na końcu języka.
<laughs> Co to było? <coughs> A.
You're simply the best. Chyba ten.
O, tak, tak.
To jest to?
No.
Okej. Ej, wiecie co? Nic nie słyszę.
No co ty?
<laughs>
Komputer ci się zepsuł.
Chyba tobie.
Słyszysz nic.
Pamiętaj, że serca wyłączone, nie?
Chyba mam.
O Boże, nie, tu nic nie można.
Ktoś mi przebiegł.
Jezus Maria.
Biegnie jakaś w fioletowych włosach, czerwonym światłem, więc to jest mordulec.
Tak, chyba.
To jaki to jest mordulec, który wygląda jak surf?
O kurw. Ten. O!
Legion.
Legion.
Tak, Legion jest.
Nie lubię, jak ona się w tę surfkę... Jezu, kiedyś to przeinaczę. Jak się w surfkę zmienia.
Oh my god, I will be dentku.
<laughs> Indeed,
<laughs>
Ditkę.
Dobra, jest po drugiej stronie mapy ode mnie, także.
No dobra, a gdzie jest Wojtek? Gdzie jest...
Też macie czujność odpaloną?
O, była w Killer Szuk.
Dobra, Tina do mnie biegnie.
Nie wiem, gdzie jest ten killer gdzieś tu.
Tina, chodź tu, mocnę cię, chodź tu.
Koło Szaka był przed chwilą.
No był, ale gdzie? To ja już nie wiem.
Co pokazujesz?
Fuck, nie trafiłem.
Boże, Tina... Boże.
O, puka, puka tego.
Dalej jest tam koło Szaka.
Idzie do nas, idzie do nas. Sio, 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 sio. O kurw. Nie mogę iść!
Ja uciekłem.
Uciekłeś?
A jednak nie! O, żeż kurwa.
<laughs>
Aha, masz na ryjok. Została tam?
Idzie do łazi tam w okolicy tamtego gena.
Ogłuszyłem ją.
Poszła za chyba tym.
Wy się wyleczcie.
Za Tomkiem.
A, aha, ja myślałem, że to surfka.
<laughs> Tomek, ja cię proszę. Please. Please don't. <laughs> Dobra, cicho, ja się skupiam na skillcheckach.
Może ja słyszę tylko szum w słuchawkach oczyszczacza powietrza i nic więcej.
Ja słyszę głuchą ciszę.
Czy ktoś po ciebie idzie?
Tak, nikt.
No ja staram się.
No, Jezus! Tomek!
Aga.
Tomek.
Dobra, niższy gena co robiłem. Jest tam od strony Wesołego Miasteczka, cyrku w sensie. I idę po Tomka.
Walkiria goni. Dobra. <clears throat>
Dobra, wyleczę cię apteczką szybko.
To jest nie fair, że ona wygląda jak Wojtek.
O.
Słucham!
No też na fioletowo.
Ta! Ty jesteś nienormalni.
No co ty tego nie widziała?
No, Tomek?
Agnes?
Dobra, robimy chyba tego gena tutaj, no bo tylko trzeba się dobrze rozglądać.
Mhm.
I trafiać w skillchecki, Tomeczku.
Tak, rozglądaj się i jeszcze trafiaj w skillchecki. Coś jeszcze?
Ale <clears throat> pocieszające jest to, że w następnych odcinkach już nie będzie no sound, no serce.
No i masz! <laughs> Dobra. <laughs> Coś tam.
I...
Ale możemy mieć jeszcze no sound, serce.
Dobra, Wojtek, ten gen jest już od nowa, bo całego
On jest na górze i idzie w stronę Tomek tego gena, co robiliśmy.
No, on go nawet nie musi respić, no.
Kurla.
Igni. Tak. Nie musi go...
<laughs> Kurwa.
No nieważne. Niszczyć, bo i tak już jest zniszczony przeze mnie.
<laughs> Się zaposzczę tej.
Tylko Tomek, staraj się nie schrzanić tego gena, co? Bo tu już jest ponad połowa.
A!
Patrz dokładnie na gena.
Cio. Nie, patrzę totalnie na środek.
<laughs> Konto na kurwa. Ona chyba się tam plącze koło domu.
Tak, łazi, no.
Oczy mnie bolą.
Jest jaka głucha głuchość.
Nie mrugam. Ja nie mrugam.
Dobra.
A, Wojtek, a Jezus! Nie, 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 nie. Wojtek, weź tę siostrę.
Po co? Ja nie chcę.
O, dobra, dostałem
<coughs>
Ti, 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 ti.
sprinta.
I don't wanna. Dlaczego ty biegniesz do mnie?
Dobra, weź ty. Bo mam większe szanse.
Tak już.
Chodź na pięterku mnie zliczyć.
Tylko że ona tu jest w domu.
Nie, Tomka goni.
Ja, w dupie jest, przecież mnie goni.
No ale Tomek się tu w domu gania, ja już idę na pięterko.
Gdzie w domu, jak jestem w cyrku?
<laughs> Polecieli tam gdzieś far away.
No i co?
Okej, ja będę tu używać apteczki, jest szybsze leczenie, bo...
<laughs> Tutaj zrobiłam Jenna przed chwilą.
No.
Dobra.
Wiszę.
Za tobą tutaj jest gen też do zrobienia.
O.
Poszła do osoby, która biegnie.
Nie przyjdzie do mnie, bo już przestałam biec.
Myślisz, że tak to działa?
<laughs> Nie.
Zniszczyła tam na środku coś.
Dobra, idzie ten.
Ja idę po Tomka, bo ona idzie z drugiej strony.
Ja... A dobra. Poszła do Jenna, który został zrobiony.
<gasps> Nie trafiłem.
Do randoma. Ja cię, Tomek, od razu zmacam, nie? Apteczką.
Mhm. Czym chcesz mnie
Indytkie.
A ty się rozglądaj, czy ona idzie, czy nie idzie, nie?
macaj? Tak. Mi dałeś zadanie.
Chodź.
Aga, masz ją tam?
I nie, <clears throat> tą <clears throat> twoją Tinę Turner. <laughs> Leczę.
Dobra, Wojtek, ja kręcę dookoła.
Tina Turner.
To już nie muszę.
You're simply the best.
Kurwa. <laughs> Ja się zaczyna.
Dum, dum, dum. Jak ona miała jeszcze jakieś piosenki?
No miała, ale już nie mogę sobie.
Ta z Bodyguarda chyba też była.
O kurwa, lata.
Jak szła ta z Bodyguarda piosenka?
Ojej, nie wiem.
Nie wiem.
O, trafiłaś mnie.
Pamiętam właśnie.
Jezu, nie strasz, ja tu skrzynki używam.
Pobiegła do następnych osób.
Ale tak, do nas.
Ha! Jezus! Ja pierdzielę! A się wystraszyłem, Boże święty.
Wybiega z tobą?
Nie.
Ale się przestraszył.
Znaczy tak biegnie.
La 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 la.
Ja...
Tiruriru.
Aż sobie paluchem o przycisk zahaczyłem i sobie obdarłem palce. Au.
Co? No bo ja robię tego gena z powrotem. No i dupa, moja skrzynka proszę się
Wiesz, zasada jest, nie leczymy się na...
Ja pierniczę. Dobra, spierdolniczyłem tego gena.
Tomek, opada ci, zaraz opadniesz.
Tomek idzie do ciebie.
Opadniesz?
A co mam zrobić, żeby nie opaść?
No,
No musisz się
Aha.
lecz się.
zmendować.
Jezu, kresek mu opada, <laughs> nie wiem co robić. Mogę mu nie mówić, to było opad.
Nie jestem przyzwyczajony, że tak szybko opada.
<laughs>
Zdążę. Zdążyłem. A Wojtka ściągli?
Nie, ja wiszę cały czas.
Ale dlaczego cię nie widzę?
Nie wiem.
Właśnie. Też jestem oślepion. Gdzie ty kuźwa wisisz?
Ty, bez kitu, ja nie widzę Wojtka.
Też nie. Dobra, zaraz nam zejdzie oślepienie.
Tu widzę Wojtka, ale nie widzę go tak, żeby się podświetlał.
Ona, Legion tam nie da... Kuźwa, gdzie on jest?
Macać cię?
To lecz od razu.
Tak. A tu?
Walkiria leży.
Tina.
Sprawdziłem przy okazji, jakie miała Tina Turner piosenki jeszcze, ale nie, po tytułach nie...
<laughs> Nie, nie, nie.
No to The Simply The Best, no to wiadomo. Ale jakie jeszcze leciała? No to z Bodyguarda, ale ona to na pewno nie było już Simply The Best.
Co ty robisz? Wojtek?
To?
No nie, zostaw go, zostaw go.
A, bo Tomek... Dobra.
I ona chyba tu przyjdzie, ta babica.
Dlatego on uciekł. O, wrócił.
Nie, uciekłem, bo wydawało mi się, że ty byłeś wyleczony.
O. Wracaj, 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 herbatę, zapożycz herbaty, czarny kurwa laty.
Nie kurwa, latte.
<clears throat>
Puka do mych drzwi.
Ja idę po randoma, nie?
Ja idę. Ja jestem
Kurwa, wlazłem do
No to dobra, to
tu.
szafy zamiast przez okno przeskoczyć.
wyleczymy go, bo ja też jestem tu obok.
A Tomek gdzie umiera miał? Gdzie ty jesteś, Tomek?
Nic nowego.
Oho.
Uciekam!
A jakim cudem ona była wyleczona do połowy?
Bo jest taki perk.
A, dobra.
O, złapiecie Tomek!
Kurwa!
<laughs>
Dyklu, masz w twarz. Niegrzeczna dziewczynka. Chodź.
Grzeczna dziewczynka.
Ale ty jesteś głupiutki.
No kuźwa, ja uciekam, a ta wyskakuje mi jak Filip z konopi. Dobra, chodź.
To powinno być, wiesz, crazy, crazy girl. O nie, biegnie do mnie!
Jeszcze...
Dobra, to tu Aga, to jest gen.
Tomek, ty jesteś głupiutki. Ojej.
No, a ty piękniutka, dobrze przynajmniej urodę masz.
O.
Chodź tu.
O.
<laughs> Ej, jakie kurwa prosie. Przepraszam.
Zostawiła mnie.
Tomek ucieka.
Idzie z boku domu.
Tomek. Mimi.
Dobra, wzięła Wojtka. A
Nie, nie goni mnie.
Kurwa, przecież to ja
nie, to Aga.
Ja robię na początku cyrku.
Masz wri. Ja się ditkę.
W głównym domu.
Dobra, śliczna, gdzie ty jesteś?
To chyba idę do ciebie, patrz. Idę, cześć Tomek. Nie, to nie. <laughs> To Tina Turner idzie. <laughs> Tomek, ty jesteś...
Chodź tu.
O Boże. Jestem u góry. <clears throat>
Przyjdzie ktoś tu do mnie?
A wisisz?
No nie, ja robię gena
Kuźwa, nie zagaduj mnie, bo nie trafiłem w gena.
przy cyrku od strony głównego.
No ja też robię.
Ja tu robię z Tomkiem.
Każdy z nas robi.
A, dobra, to jak robicie, to róbcie.
Ona idzie!
Aga, czemu tak powoli? No, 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 no.
Uciekaj.
Ty, a jakieś suweniry dać?
No uciekaj!
Suweniry dałem! Ej, dałem ci! Ale ty jest szmatka, ej, ale ty jest szmatka.
Powiem tak.
Szlak, nie trafiłem.
Ale ty jesteś...
Chodź. Podstawiam się. Bo po prostu Tomek, ty!
Bo ty jak dajesz killerom, to wszystko dobrze, a jak ja daję, to nie chcą.
Uciekaj, Deklu, ale nie teraz! To na końcu się daje, nie teraz. Kurwa, mówię, uciekaj, on, poczekaj, bo ja muszę jej dać suweniry. No i kurwa ma problemiki i to ona cię znajdzie i omeno.
No, uczyłem się od ciebie z dawaniem.
<laughs>
Tak dajesz na prawo i lewo.
Nieprawda. Czasami daję tylko na lewo albo tylko na prawo, ale obydwa nie.
Gdzie ona jest?
Poszła gdzieś. Puknęła Jenna i poszła.
Przyszła do mojego gena, jest na początku cyrku, ale wraca tam, gdzie chyba ktoś do budynku wraca, tak.
Do budynku.
Dobra, stój, zrobić szybko dobrze, poczekaj.
Wróciła do... Idzie do was, idzie do was, idzie do was.
Uciekaj, uciekaj, Tomek, Tomek.
Zdążę? Nie, nie.
Nie dawaj.
Nie, poszła do randoma, poszła do
Dobra, Aga.
Dobra, ja ciebie, bo ty miałeś dwa haki, Deklu.
randoma, co zrobił gena.
Myślę, że to w czymś pomoże.
Ja tu pidziny, kuźwa. Gruchu, gruchu.
Gdzie wy robiliście tam gena?
Koło budynku.
Tego, co zrobił, czy nie?
Aga! Puszczaj!
<clears throat> Zagadała się.
Nie, tego nie robiliście. Dobra, to ja wracam do tamtego.
Nie widziałam jej w ogóle. Znaczy, tyś nie słyszałam?
Jezus, ale żem ciu...
Uciekaj, Tomek, bo ty będziesz miał zaraz dętku. Nie, no po prostu.
Myślałem, że tam się schowam, a tam się była szafa.
Przecież ty, kurwa, stękasz.
Nie słyszę.
Ona cię słyszy. No ty nie, ale ona tak.
To skąd mam wiedzieć, że stękam, jak nie słyszę?
Ale jak jest dziabnięty, to wiadomo, że stękasz.
No i nara.
Halo.
Ale wiecie co, nie lubię się tak fokusować na tych skill checkach, bo w pewnym momencie mnie oczy zaczynają boleć.
<sighs> Mhm. Ja przestaję mrugać.
Ona idzie za mną. Naprawdę będziesz mnie mordować? Naprawdę?
Kończę chyba. Kończę.
Oj.
Noed.
Kurwa, chyba żort.
Naeda miała?
<laughs>
No bo tu jest śliczna.
Musicie Noeda znaleźć. Jeżeli gracie z A nie, wy nie gracie z przeczuciem detektywa, nie?
Tina, tu jest śliczna.
Nie. <clears throat>
Ej, ty masz pompona na głowie?
Tak.
Poszła do budynku.
Ej, można by lepiej cię chycić.
Nie, koło budynku.
Chodź tu.
Koło Kileszaka ten totem czysty. Do kogo ja mówię? Przecież to randomka mnie nie słyszy.
Nie trafiłem. Random otwiera.
Ale bym cię targał za tego pompona.
Jezus!
Jesus Christ.
Aha, zrobiłaś to, co ja wcześniej.
Ja do okna chciałam.
Zamiast do okna życia, to wlazła do szafy.
Boże, no nie.
<laughs>
Random co robi?
Ja też tak zrobiłem.
A, no nie, no szafka mnie
Tak.
Random idzie po mnie, ale to jest chyba marna szansa.
ukradła. Boże, Mariusz.
Tina śpiewa.
Otworzył drzwi.
Kinda crazy. Do nieba.
Indeed.
Niech Inditka. Ojeju, nie tu. Niech Inditka będzie z wami. <laughs> Kurwa, Inditka.
Gdzie była ta druga brama?
Indeed.
O, ten to team.
Tina jest przy drugiej bramie. Ale jej nie otwiera.
To jest nawet. No ale co z tego, jak my oboje jesteśmy dziabnięci. Wydaje mi się, że chyba lata przy tamtej bramie cały czas.
<clears throat>
Czekaj, Tina była przy jednej bramie. Jest przy jednej bramie.
No. <laughs> O, rolling, rolling, rolling to the river.
Otwarte?
O, to piosenka. Przypomniałam se.
A, rolling.
Rolling, rolling,
Tak.
Rolling. No to też mi się przypomniało.
Rolling to the river.
Każdy inaczej.
Tak, ona tymi głową tak robiła. Bum, bum, bum.
To czy pani upierz takiego fiu, fiu.
Tu, tu. O, tak było. Przypomniało mi się. Rolling to the river.
Jak myślicie, zdążę?
I nie wiadomo.
Nie wiem, ale druga brama była otwarta.
Ha! Oho.
To the river.
Dobra, mamy to. Udało się. Ale z jednej strony się cieszę, że w następnych już nie będzie tych samych challenge'y.
Tun, tun.
Ja też.
Inditka.
Także to jest plus, ale będziemy mieli jeszcze jeden no sound, więc...
Miałem pipkę.
Ale powiem szczerze, że ten mecz nie był taki tragiczny.
Nie, w porównaniu do tego pierwszego był całkiem spoko.
Ale bo mamy te przeczucie. Ja sobie włączałam przeczucie tak samo.
Tak, no tutaj graliśmy, tam mieliśmy no perks, no items, nie?
Tak.
Także jest jak jest. No dobra, moi drodzy, ale za dzisiejszy odcinek wam dziękuję.
Ładnie.
Była ze mną Agnieszka, był też Tomek.
Bum!
Byłem.
No i co? Do następnego, trzymajcie się, cześć i
Pa, pa!
Pa, pa.
pa pa!